To długa historia, historia o prędkości, dumie i zemście. O dwóch gigantach, którzy nie mogli się dogadać i dlatego postanowili się zniszczyć. To opowieść o Fordzie i Ferrari. O tym, jak biznes spotkał pasję, jak ego rozpędziło silniki i jak jeden wyścig zmienił wszystko. Ale zanim na torze pojawił się Ford GT40, zanim Ferrari zostało pokonane, zanim Ken Miles nie wygrał, choć wygrał, wszystko zaczęło się od jednej rozmowy. Rozmowy, która miała zakończyć się podpisem, a skończyła się wojną. W latach 50. i 60. XX wieku, jeśli mówiłeś wyścigi, mówiłeś Ferrari. Nie było drugiej takiej marki, nie było drugiego takiego człowieka jak Enzo Ferrari. Enzo nie był tylko konstruktorem, nie był tylko właścicielem, był artystą, który traktował samochody jak rzeźby, a wyścigi jak operę. Każdy jego bolid miał duszę, każdy jego kierowca był wojownikiem. Ferrari nie produkowało samochodów, Ferrari tworzyło legendy. Le Mans Ferrari wygrywało tam rok po roku. Monza Ferrari było u siebie. Formuła 1 Ferrari było religią. Ale Ferrari to nie był korporacyjny moloch. To była mała włoska firma z siedzibą w Maranello, gdzie każdy pracownik znał Enza, a Enzo znał każdego pracownika. Produkcja samochodów drogowych to był środek do celu. Finansowanie zespołu wyścigowego, bo dla Enza liczyło się tylko jedno – zwycięstwo na torze. Po drugiej stronie oceanu, w sercu przemysłowej Ameryki, siedział Henry Ford II, wnuk legendarnego Henry'ego Forda, szef jednej z największych firm motoryzacyjnych świata. Ford miał wszystko – fabryki, pieniądze, ludzi, technologie, ale brakowało mu prestiżu, brakowało mu emocji, brakowało mu legendy. W latach 60. Ford był symbolem masowej produkcji. Samochody dla każdego, ale Henry Ford II chciał czegoś więcej. Chciał, by Ford był kojarzony z szybkością, pasją, zwycięstwem. I wtedy pojawił się pomysł: kupmy Ferrari. W 1963 roku Ford rozpoczął negocjacje z Ferrari. Wysłano ludzi do Włoch. Rozmowy trwały tygodniami. Wszystko wyglądało dobrze. Ford miał przejąć Ferrari. Enzo miał zachować kontrolę nad zespołem wyścigowym. Ameryka miała połączyć się z Italią. Ale Enzo Ferrari był człowiekiem dumy. I kiedy zobaczył w umowie zapis, że Ford będzie miał ostatnie słowo w sprawach zespołu wyścigowego, wstał od stołu.
Nie powiedział nie, powiedział: nie sprzedaję mojej duszy. Negocjacje się zakończyły. Ford wrócił do Detroit z pustymi rękami. Henry Ford II był wściekły. I wtedy padły słowa, które zmieniły historię. Zbudujemy samochód, który ich pokona na ich własnym terenie w Le Mans. Ford miał pieniądze, miał fabryki i miał ambicje, ale nie miał duszy wyścigów. Nie miał ludzi, którzy wiedzieli, jak wygrać Le Mans. I wtedy pojawił się Carroll Shelby, były kierowca wyścigowy, zwycięzca Le Mans z 1959 roku. Człowiek, który musiał porzucić wyścigi przez problemy z sercem, ale nie porzucił pasji. Shelby był wizjonerem, nie inżynierem, nie mechanikiem, ale miał instynkt. Wiedział, co działa, wiedział, co nie działa i wiedział, kogo potrzebuje. Potrzebował Kena Milesa. Ken Miles był kierowcą testowym, ale nie tylko. Był geniuszem. Znał samochody jak nikt inny, czuł je, rozmawiał z nimi. Był perfekcjonistą, był trudny, był szczery do bólu, ale był najlepszy. Shelby i Miles stworzyli duet, który miał zbudować samochód zdolny pokonać Ferrari. Samochód, który nie tylko będzie szybki, ale będzie niezniszczalny. Projekt GT40 był jak wojna. Wojna z czasem, wojna z technologią, wojna z biurokracją Forda. Pierwsze prototypy? Katastrofa. Samochód był szybki, ale niestabilny. Silnik się przegrzewał, aerodynamika była zła. Miles testował, krzyczał, poprawiał. Shelby walczył z dyrektorami Forda, którzy chcieli mieć kontrolę nad wszystkim. Ale krok po kroku, dzień po dniu, GT40 stawał się potworem. W 1964 roku Ford wystartował w Le Mans, nie wygrał. W 1965 roku znów porażka. Ferrari triumfowało, ale GT40 ewoluował. Zmieniano wszystko: zawieszenie, chłodzenie, aerodynamikę. Ken Miles jeździł, testował, przekraczał granice. I wreszcie GT40 Mark II. Maszyna gotowa na zemstę. 24 godziny. Trzy Fordy GT40 Mark II. Ferrari gotowe do obrony tronu. Ken Miles gotowy do walki. Carroll Shelby gotowy do ryzyka. Henry Ford II gotowy na zemstę. Le Mans 1966 to nie był tylko wyścig. To był pojedynek idei. Amerykańska technologia kontra włoska perfekcja. Biznes kontra pasja. Zemsta kontra tradycja. Start. Silniki ryczą. Deszcz, tłumy, napięcie.
Ken Miles prowadzi, jest szybki, jest precyzyjny, jest nie do zatrzymania. Ferrari zaczyna tracić. Awaria, wycofanie. Ford dominuje. Ale to nie jest tylko wyścig, to gra polityczna. Dyrektorzy Forda chcą czegoś więcej niż zwycięstwa. Chcą pokazu siły. Chcą, by trzy Fordy wjechały na metę razem. Spektakularny finisz. Zdjęcie, które obiegnie świat. Shelby protestuje, Miles protestuje, ale decyzja zapada. Ken Miles, który prowadził przez większość wyścigu, zwalnia, czeka na kolegów, wjeżdżają razem, ale przez zasady wyścigu nie wygrywa. Zwycięzcą zostaje Bruce McLaren, bo wystartował kilka metrów dalej, bo przejechał większy dystans. Ken Miles, człowiek, który stworzył GT40, który był duszą projektu, nie dostaje zwycięstwa. Ford wygrał, Ferrari zostało pokonane, GT40 stał się legendą, ale Ken Miles nie doczekał kolejnego wyścigu Le Mans. Kilka miesięcy później, podczas testów nowego modelu GT40, ginie w wypadku. Samochód się rozpadł. Miles zginął na miejscu. Shelby był zdruzgotany. Ford kontynuował projekt. GT40 wygrał Le Mans jeszcze dwa razy, ale to Miles był duszą tej maszyny. Jego historia to nie tylko sukces, to poświęcenie, pasja i tragedia. Le Mans 1966 to nie był tylko triumf Forda, to był punkt zwrotny w historii motoryzacji. Moment, w którym amerykańska technologia pokonała europejską tradycję. Moment, w którym biznes pokazał, że potrafi mieć duszę. Moment, w którym pasja wygrała z polityką, choć nie bez ofiar. Ford GT40 stał się ikoną. Nie tylko dlatego, że był szybki, ale dlatego, że był symbolem determinacji. Symbolem tego, że jeśli naprawdę czegoś chcesz, możesz to zbudować. Nawet jeśli cały świat mówi, że się nie da. Ferrari straciło dominację, ale nie straciło duszy. Enzo Ferrari nigdy nie zapomniał tej porażki, ale nigdy też nie przestał wierzyć w piękno wyścigów. Shelby został legendą. Jego nazwisko do dziś widnieje na najszybszych Mustangach. Jego filozofia, że samochód musi być nie tylko szybki, ale żywy, zmieniła sposób, w jaki myślimy o motoryzacji. Ken Miles zginął, zanim mógł odebrać swoje zwycięstwo. Ale jego historia żyje w każdym GT40, w każdym filmie, W każdej opowieści o tym, że czasem największe zwycięstwa nie należą do tych, którzy pierwsi przekraczają linię mety. W 2019 roku świat przypomniał sobie tą historię. Film Le Mans 66 z Christianem Bale'em i Mattem Damonem pokazał ją na nowo. Miliony widzów, Oscary, łzy. Ale to nie film stworzył legendę. To historia była tak dobra, że musiała zostać opowiedziana. Ford vs Ferrari to dziś więcej niż wyścig. To mit. To opowieść o tym, że technologia bez pasji jest martwa, że biznes bez emocji jest pusty i że człowiek, nawet w świecie maszyn, wciąż jest najważniejszy. To długa historia o tym, jak zdrada przy stole negocjacyjnym zamieniła się w legendę na torze. O tym, że czasem trzeba przegrać, by wygrać. O tym, że prawdziwe zwycięstwo nie zawsze ma formę pucharu. Czasem to tylko jedno okrążenie więcej, jedna decyzja, jedna pasja, która nie pozwala się zatrzymać.